W sumie dziwi nas to, że, że uczniowie Pana Jezusa z Nim chodzili, a czytamy, że, że ciężko im się było przebić przez to. Widzieli te wszystkie znaki, przez nich się działy nawet te znaki i cuda. A ciężko im było się przedostać do tej radości człowieka, który jest zadowolonym człowiekiem, wdzięcznym Bogu. Prawda, przyszli tam, kiedy wypędzali te demony, uzdrawiali, cieszyli się, że nawet demony im są posłuszne, ale Jezus mówi raczej radujcie się bardziej, że imiona wasze w niebie są zapisane. Co tam z tymi demonami, skoro one znowuż w kogoś tam wlezą, kogoś kolejnego i to tak z tego wyrzucą, a tam wróci, tam gdzieś pójdzie, albo i... A tutaj życie wieczne to życie wieczne. To jest zupełnie, zupełnie co innego. Eee, Więc omówiliśmy sobie sporo z tego, z tego, z tego miejsca w sumie z Ewangelii Mateusza. Uważam fajnie, dzięki Bogu, że Bóg kładzie na, na serce, na myślenie właśnie takie wyciąganie wniosków. Normalną rzeczą jest i logiczną też to, że czytając wszyscy to samo miejsce, mieliśmy też podobne spostrzeżenia, widząc te fragmenty lub te fragmenty pokazujące, jakim jest Jezus, w jaki sposób On, on podchodzi do, do ludzi. Widzimy, że jest łagodny, jest przyjemny, też jest zdecydowany w tym mówieniu do, do ludzi, którzy zachowywali się w sposób niegodny tego, żeby tak się zachowywać ludzie, którzy mieli reprezentować tych, którzy mieli pilnować prawdy Bożej, a oni stawali przeciwko i nie, nie, nie widzieli, że przecież Bóg nie jest Bogiem, który chciałby zamknąć człowieka w niewoli. Bóg chce, żeby człowiek był na wolności, żeby mógł się cieszyć, a nie skrępować. Jeżeli dawał jakiekolwiek prawa, to tylko po to, żeby człowiek widział potrzebę Boga. Więc widzimy tutaj wiele tych miejsc, które w sumie nie chciałbym powtarzać jakiekolwiek tam, bo dobrze było to przekazane, więc z reguły to jest jedenasty, osiemnasty, dziewiętnasty. To jest taka, taka, takie jakby świadectwo pokazania, jak często są oceniani posłańcy od Boga, że z reguły tam później Mateusza dalej jest też opisane, nie, że, że Bóg posyłał swoich proroków, oni ich zabijali, a potomstwo ich stawiało im pomniki.
I tu Pan Jezus w tym osiemnastym, dziewiętnastym mówi, albowiem przyszedł Jan, nie jadł i nie pił, a mówią, demona ma. Przyszedł Syn Człowieczy, jadł i pił, a mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. I usprawiedliwiona została mądrość na podstawie swoich uczynków. I w ten sposób mądrzy ludzie ocenili. Jak ten nie jadł, nie pił, no to mu gdzieś tam przypisali jakieś demona. Później wiem, Panu Jezusowi też przypisali, że Belzebub w nim działa. Więc ocena ludzi, którzy powinni mieć rozeznanie, często jest nieadekwatna do rzeczywistości. Nie patrzą na to, jak mówi Bóg, tylko patrzą na to po ludzku, a więc pasuje do naszej e, e, nauki, nie pasuje do naszej nauki, no to jest tym heretykiem. Trzeba go zgładzić. I palono tak na stosach wielu bożych ludzi, czy spośród anabaptystów, czy, czy innych, którzy chcieli żyć zgodnie ze Słowem Bożym. Nikomu nie, nie, nie wchodzili w drogę, na nikogo nie, nie, jakby nie napadali. Chcieli żyć zgodnie ze Słowem Bożym i już to przeszkadzało, już ścigano tych ludzi. I jeżeli nie odwołali, to ich skazywano na ścięcie albo na spalenie, po to, żeby innym dać przestrogę, aby nikt nie myślał inaczej, jak powinni myśleć wszyscy. Ale co to ma wspólnego z Bożą prawdą? Pan Jezus przychodzi i daje każdemu człowiekowi prawo myśleć, zastanawiać się, rozważać. Dociera do człowieka, więc pięknie też pokazuje, że gdy nawraca się, to jest w jakimś miejscu tutaj, w tym trzynastym, pięćdziesiątym drugim wierszu, albo pięćdziesiąty pierwszy, pięćdziesiąty drugi. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu tak, a on rzekł do nich, dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebios, podobny jest do gospodarza, który dobywa ze swego skarbca nowe i stare rzeczy. A więc ten uczony w piśmie, gdy się nawrócił i stał się takim uczniem Królestwa Niebios, to on zaczyna czerpać z tego skarbca Bożej prawdy, z tego nowego doświadczenia, jakie przyniósł Jezus Chrystus, ale również sięga i do starego. Nie, nie, nie wyrzuca starego, mówi, a to już tamto wcale nieważne, ja tylko sobie będę tam teraz tym się zajmować. I znowuż by było popełnione coś, bo tam mówił Bóg i tu mówi Bóg. I tam są słowa, które pokazują konsekwencje. Paweł mówi, aby to było dla was przykładem, abyście uczyli się już teraz, tutaj, aby nie wejść w to, co oni weszli, aby wam się to nie stało, co im się stało.
Bo z powodu niewiary nie mogli wejść do Bożego odpocznienia. A więc mamy, mamy Słowo Boże, które do nas jest skierowane i, i tak dla mnie i dla ciebie jest to drogocenne, aby wierzyć, wierzyć temu, co Jezus mówi. Tu jest w przypowieściach. O, o, później dzięki temu, że Jezus tłumaczył swoim uczniom, oni też zapisali to, co Jezus im tłumaczył na osobności. I wiemy, jak te przypowieści, co przez nie Jezus mówił, a więc również i mamy to tłumaczenie do, do wglądu i możemy zaglądając wiedzieć, o właśnie, o to, o to chodziło, a o to chodziło, nie? Że, że nie jest tam domyślać się, tylko wiedzieć, że co Pan Jezus przez to chciał do mnie i do ciebie powiedzieć. Cieszmy się z tego. Mamy taki święty przywilej, że możemy mieć w rękach Biblię, w której jest wykład też tego, co Jezus mówił. Ta, tam ci faryzeusze, ci uczeni w piśmie, oni słyszeli tylko pierwszą część i dla nich to było, co to za mowa w sumie jest? On nierozumnie mówi. Się nieraz spotkałem, że gdzieś między tymi mądrymi, uczonymi ludźmi, kiedy otwierasz usta i, i chodzi o, o tych tam takich uczonych biblijnie, otwierasz usta i mówisz proste Boże Słowo, oni patrzą na ciebie i w sumie nie wiedzą, co ty mówiłeś. Bo ty nie, nie powiedziałeś to tak, tak mądrze, tak, tak i taki używając pewnych terminów tamtych albo jeszcze tamtych czy innych, tylko co, co on w końcu mówił? Przecież wszyscy to wiedzą, co on mówił. Nic nie powiedział nowego zupełnie. <laughs> Tak, i później, a tam musi być coś, co jest dokłażone, tak jak jedzenie musi być przypietraszone, różne kolory, różne rzeczy. I wtedy, no tak, to było, a taki prosty chleb i ryba, to co to było w sumie? A więc tak w rzeczywistości, w rzeczywistości wygląda i gdy prosty lud słucha tych prostych słów Jezusa, dla prostego ludu jest to jak balsam. Przyjemnie słuchać, co on mówi. Dlatego tylu ludzi za nim chodziło i go słuchało, bo dla nich to było oczywiste. Oni tam byli czy na roli, czy, czy ryby łowili, czy inne rzeczy. I on mówiąc o tych rzeczach, oni mówią, no, no tak jak i tu było powiedziane, że, że Dawid chciał wyrywać ten, ten, ten chwast, a tutaj patrzy, a tu i, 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 i dobra roślina się wyrywa, czy tam pszenica, czy co. A więc w końcu doszedł do mądrości. No nie ma sensu wyrywać chwastu, bo przy okazji powyrywam i pszenicę, którą chcę mieć tam, żeby była, więc dobra, niech to rośnie. No i Jezus o tym właśnie mówił, te proste rzeczy i oni to rozumieli, bo codziennie w doświadczeniach gdzieś byli i, i oni rozumieli, a tamci to siedzieli i tylko gdzieś tam wymyślali, co teraz zrobić, z jakiego powodu można dać list rozwodowy, a, a tak, a bo, bo przypaliła mięso.
No, z jak, nawet, nawet nie musi dwa razy, ale, ale, ale wymyślali no, jakieś powody, jakieś, myśleli o innych zupełnie sprawach, a Jezus zupełnie o czymś innym.
Dwa razy w ciągu dnia.
I dlatego dla nich to było, co on robi, dlaczego on temu człowiekowi przywraca zdrowie, niechby sobie chodził z tą usłą ręką. Przecież my teraz mamy teraz tak ważne, ważne doświadczenie, dlatego on im mówił, dla was rzeczy są ważniejsze, jakby rzeczy ukradli jakoś, <clears throat> przyjechał na jakimś tam ośle do, do tej synagogi yy, i teraz wychodzi i patrzy, że osła nie ma. To co by zrobił? Ludzie, złodzieje, gdzie, gdzie, gdzie jest mój osioł? Ja by zaczął krzyczeć, nie? I bo, bo straciłby coś tam swego. A tutaj człowiek uzdrowiony został, tak bezmyślność normalnie, tak jakby zasklepiony umysł, że oni nie potrafili swobodnie naprawdę myśleć. Jezus pokazywał im to, że jesteście zasklepieni, wy sobie nawkładaliście tyle rzeczy, że wy nie umiecie się cieszyć z tego, co Bóg czyni. Tylko byście tak trzymali Boga w jakimś więzieniu i nie pozwolili Mu się poruszać w ogóle. A, a Jezus swobodnie mógł, mówi, przecież ja jestem Panem z sabatu. To znaczy człowiek jest tym, który ma w tym czasie być z Bogiem w pełni. Jeżeli to był wyznaczony dzień, to po to, żeby ludzie mogli być z Bogiem. A oni wszystko kombinowali, jak widzimy, żeby różne rzeczy zrobić. A więc nie rozumieli tej, tej przyjemności bycia z Bogiem, nie, nie mieli tej świętej społeczności z Bogiem, a więc dla nich to było utrapienie być tak z Bogiem, a więc wymyślali różne rzeczy. Ale gdy Jezus przyszedł i uzdrowił człowieka, to od razu byli wzburzeni, co on wyprawia. A sami co wyprawiali przecież? Sami łamali to nieustannie po prostu, w różny sposób. Pamiętamy, jak było, co tam i w Jerozolimie, co w końcu Nehemiasz pogonił, jak jeszcze mi raz przyjdziecie, to was tu nie tylko słownie, ale i czynnie pogonię stąd. No bo, bo i tak było i musiał bramę zamykać, bo ci chcieli iść tam do nich, nie? Bo tam ci przyszli, a więc ci mimo tego chcieli w sabat iść, kupować, ale to nie było takie ważne. A, a tutaj raptem, takie jak my musimy uważać, żebyśmy się gdzieś nie zasklepili i gdzieś nie zamknęli się na, na to szczęście, na wdzięczność, na otwartość, na, na ochotę, aby być człowiekiem używanym przez Boga, żeby, żeby być gotowymi na to. W tym dwunastym rozdziale I w trzydziestym czwartym wierszu czytamy słowa Jezusa, który używa no, w sumie podobnego prawie terminu jak Jan, chociaż ten trzydziesty trzeci też. Zasadźcie drzewo dobre, to i owoc będzie dobry, albo zasadźcie drzewo złe, to i owoc będzie zły, albowiem z owocu poznaje się drzewo. Plemiona żmijowe, jakże możecie mówić dobrze, będąc złymi? Albowiem z obfitości serca mówią usta i on im pokazuje, wy, wy nawet mówić nie potraficie prawidłowo. W waszej mowie już syczenie słychać, zjadliwy głos, taką ochotę, żeby, żeby, żeby wykazać swoją wyższość w pojmowaniu biblijnych nauk nad, nad tym motłochem, czy nad innymi, którzy nie mają jakichś tam szkół. Już kiedyś słyszałem, pewien, pewien po szkole powiedział, że ty, których nie mają szkoły, nie trzeba na nich zwracać uwagi. Oni nie mają uprawnień danych. A więc jeżeli szkołę skończył, to trzeba zwrócić na tego człowieka uwagę, a jeśli nie skończył, to nie ma co się nim przejmować w ogóle. On się nie liczy w tym. <laughs> A więc mają takie pojęcie do dzisiaj. To nie jest to, że, że, że to było tylko kiedyś. Nie? A więc takie pojęcie mają do dzisiaj, że, że jeżeli to jest tam z, z papierem, z pieczątką, no to jest to prawidłowe i tak to trzeba tam zważyć. Ale jeśli nie ma papieru i pieczątki, no to to nie jest tak, tak ważne. A więc y, pamiętajmy, y, nie chciejmy sami wpaść w to, że będziemy krzywo patrzeć na kogoś, kto się chce ratować na przykład. Będziemy mówić, słuchaj, ty już się próbowałeś ratować dziesięć razy. Przestań już w końcu, bo mamy tego dość. Żeby, żeby tak nie patrzeć, tylko choćby się ratował i sto pięćdziesiąt jeden razy, to za sto pięćdziesiątym drugim mieć takie samo otwarcie, jak miałeś sto pięćdziesiąt jeden razy wcześniej. Za każdym razem otwarcie. Niech ci się powiedzie. Mieć otwarte serce. Jeżeli ten człowiek startuje sto pięćdziesiąty drugi raz, to jakże musi być zdeterminowany, że chce to osiągnąć. Bo już dawno by odszedł, gdy tyle się razy na przykład nie powodzi. A więc widzimy, że, że, że to jest dla nas powinno być to tym bardziej. Dodaj zachęty temu człowiekowi. On chce naprawdę się uwolnić. Inny odchodzi po trzech razach, mówi, ja już mam dość, nie będę się tu wygłupiał czy ktoś. A ten człowiek dalej, dalej i dalej chce, chce to osiągnąć. A więc okaż mu serce, powiedz, no, pięknie, podoba mi się to, że masz ochotę dojść do celu. Dojdziesz, trzymaj się, wytrwaj, tak jak Jezus mówi, wytrwaj do końca, a otrzymasz wieniec. A więc nie rezygnuj, nie, nie daj się ustawić w jakikolwiek sposób. Niech Słowo Boże tak naprawdę reguluje nasze myślenie, nasze postępowanie wzajemne.
W tym trzynastym znowuż rozdziale, szesnasty i siedemnasty wiersz. Ale błogosławione czy też szczęśliwe oczy wasze, że widzą i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Bardzo pragnęli, a oni byli naocznymi świadkami. Jan później pisze w tym liście, myśmy dotykali się słowa żywota, słuchaliśmy, widzieliśmy, jak żyje. Wspaniałe przesłanie. Oni mogli już powiedzieć, myśmy go widzieli, dotykaliśmy się, oglądaliśmy to jego działanie. Widzieliśmy jego miłość do Ojca. To, to było przepiękne być z Nim i oglądać Jego postępowanie, gdy umywał nam nogi. Oglądaliśmy naszego Pana w dziwnym doświadczeniu i byli zadziwieni. Piotr to jedynie potrafił wyrazić. Mówi, Panie, nie będziesz umywał moich nóg. A oni, oni nawet nie umieli tego wyrazić, bo nie mieli ich chyba w ogóle. A Piotr jeszcze próbował wyrazić, Panie, to przecież Ty jesteś Panem, nauczycielem i Ty miałbyś mi umywać nogi. Pan Jezus mówi, tak, jestem Panem i nauczycielem, ale ustąp, ponieważ potrzebuję umyć Ci nogi, żeby dopełniona była cała moja praca nad Tobą, żebyś mógł mieć dział w tym, co się dzieje. A więc jak, jak bardzo cenne jest to, żebyśmy my dzisiaj tak samo byli szczęśliwi, że możemy czytać przekaz tych Bożych ludzi, którzy chodzili z Jezusem, słuchali Jezusa, opisali, co On czynił, jak On podchodził do ludzi, abyśmy i my mogli się tego uczyć dzisiaj. To jest dla nas duchowo ważne, żeby to słowo w nas czyniło, łagodziło nas, czyniło nas bardziej zdecydowanymi, żeby gdy napotykamy na ludzi, którzy zakazali być na przykład, żeby czynić to, bo według ich, ich pomysłu nie wolno zrywać kłosów w sabat na przykład. I, i Pan Jezus mówi, gdyby znali prawdę, to by nie, nie potępiali niewinnych. A tu potępianie niewinnych okazuje się nagminne. A, a, a znowuż chwalenie tych, którzy żyją w grzechach, czy w cudzołóstwie, czy w innych grzechach, to jest, no to przecież ludzie nie mogą gorzeć. Trzeba im pozwolić, żeby jakoś mogli sobie tutaj żyć. A więc takie podejście często, atakować tych, którzy żyją, a, a, a pocieszać w sposób taki, żyjcie, żyjcie, Pan Jezus was kocha i będzie dobrze, tych, którzy powinni się ratować. I to natychmiast. Porzucać grzechy swoje, oczyszczać się. A więc tak, tak do, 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 do dzisiaj wygląda ogólna, szeroka e, religia. E, A niewielu jest tych, którzy kroczą drogą Pana Jezusa Chrystusa. Zawsze było niewielu. Zawsze tam jak Jezus na początku nawet mówił, maleńka trzódko, nie obawiaj się tej wielkiej zgrai. Oto posyłam was jako owce między wilki, nie bójcie się. A więc posłać owce między wilki, ktoś powiedział, no to jest ryzykowne. Ale Pan Jezus mówi, ale nie martwcie się, ja jestem z wami. Ja wam pomogę przejść i pokonać te przeciwności. W tym też dziesiątym rozdziale Mateusza, dwudziestym czwartym i dwudziestym piątym wierszu. Nie jest uczeń nad mistrza, ani sługa nad swego pana. Wystarczy uczniowi, aby był jak jego mistrz, a sługa jak jego pan. Jeśli gospodarza Belzebubem nazwali, tym bardziej jego domowników. A więc Jezus określił już wtedy, że jeżeli jego nazwali w ten sposób, tym bardziej ci, którzy są domownikami wiary. I nie ma co się tam specjalnie, nie wiem, urażać czy cokolwiek innego. To jest norma, norma, która zawsze, zawsze była. A więc nie jest uczeń nad mistrza, ani sługa nad swego Pana. Ale wystarczy, abyśmy byli jak mistrz. Pan Jezus mówił, chodź za mną, naśladuj mnie. To jest dla nas bardzo ważne. I też to, co było już mówione, że szczęśliwy jest ten, kto się mną nie zgorszy. Różne wydarzenia są w życiu wierzących ludzi i czasami wydaje się, jakby Pan Jezus nie interweniował i musisz cierpieć i cierpieć i cierpieć i myślisz sobie, Panie, ale przecież Ty wiesz, że ja cierpię już tak długo i już, już powinieneś chyba zakończyć to, i, a w końcu człowiek myśli sobie, chyba coś nie tak i odwraca się. Jezus mówi, bądź wierny aż do końca. Ja wiem, co jest Tobie potrzebne. Jeżeli ufasz Panu, że On Cię miłuje i wie, co Tobie jest potrzebne, to nie wystawiaj Mu warunków działania. Jeśli On je nie spełni, to Ty się zgorszysz i odwrócisz od Niego. Bo, bo to jest niebezpieczne, bo to jest tak, jakby wymuszać na tym, który doskonale wie, jak Cię przygotować do wieczności, żeby On zaczął działać według Twojego pomysłu. Według naszego pomysłu to my nigdy nie wejdziemy do wieczności. Według pomysłu Bożego, który jest wyrażony w Chrystusie Jezusie, my już weszliśmy do wieczności. A więc nie, nie, nie zgorszmy się, gdy coś trwa dłużej, albo u tamtego było szybciej. Dlaczego u tego człowieka szybciej odpowiedziałeś, a u mnie tak długo nie odpowiadasz?
Bóg wie jedyny. Ale widać, że, że to, co się dzieje w życiu człowieka, to, co widzieliśmy w życiu Joba na przykład, okazało się później tym dobrem dla, dla Joba, gdyż nie tylko ze słyszenia, ale już oglądał Boga w działaniu, wiedział jeszcze więcej o Bogu, był jeszcze bardziej szczęśliwy z przynależności do Boga. Niech Bóg e, daje nam to, żebyśmy pamiętali. Tu jest napisane, że e, w tym dwunastym, od trzydziestego szóstego, trzydziestego siódmego, a powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu. Nieużyteczne to jest nieprawdziwe słowo, prefabrykowane, oparte na iluzji, na złym widzeniu, na myśleniu, że, że człowiek już wie lepiej od, od Boga nawet, jak powinno być. I wtedy mówi słowa są nieużyteczne, bo Pan za nimi nie stoi. Albowiem na podstawie słów Twoich będziesz usprawiedliwiony i na podstawie słów Twoich będziesz potępiony. I to jest dla mnie, dla Ciebie bardzo ważne, aby, aby pamiętać, gdy cokolwiek mówimy, mówmy to z takim, z taką świadomością, odpowiadamy za to, co mówimy. Nie mówmy pustych słów, pustych haseł, pustych obietnic. Składajmy rzeczywiste, prawdziwe. Gdy modlimy się, tak samo mówmy do Boga. Niech to będą pełne słowa, których my chcemy znaleźć Jego odpowiedź, a On jest gotów, żeby odpowiedzieć. Amen.
Amen.
Pomódlmy się.